Cześć, z tej strony Ola. Witam Cię serdecznie na lekcji Power Pilates. Będziemy dzisiaj pracować nad siłą i nad skokami, które przydadzą Ci się do praktyki asztangi lub też winyasy jogi. Zaczynamy! Zaczniemy w pozycji dziecka. Przenieś ręce do przodu. Skoncentruj uwagę na oddechu. Z prostymi plecami wejdź do klęku podpartego. Wdech, otwórz klatkę, pozycja krowy i wydech kota. Wdech i wydech. I jeszcze 3 razy. Ostatni raz. Wdech, pozycja krowy i wydech kota. Usiądź na pięty z okrągłymi plecami. Powrót i wdech, proste i kilka razy. Okrągłe i proste. I jeszcze wydech i wdech. Ostatni raz. Wróć do klęku podpartego, ustaw nadgarstki dokładnie pod barkami, kolana dokładnie pod biodrami. I teraz bardzo ważny ruch w łopatkach. Najpierw się zapadamy, odklejamy łopatki od ściany klatki piersiowej, a teraz mocno przyklejamy, protrakcja w łopatkach. Wdech, opadamy, wydech, odpychamy podłogę. Jeszcze 4 razy. U góry stop, zataczaj koła barkami. W drugą stronę 4, 3, 2, 1. I powoli rękoma wędruj do tyłu. Rozgrzewamy nadgarstki i wracamy do przodu. Jeszcze raz. Do tyłu, do przodu. A teraz zatrzymaj dłonie skierowane do przodu i na opuszki palców. I zacznij delikatnie zataczać koła. Dociskaj palcami mocno do podłogi. I w drugą stronę. Zatrzymaj i w ten sposób również zapadamy się i odpychamy podłogę. Cały czas jesteś na opuszkach palców. 4, 3, 2, 1. Koła. Barki duże koła zataczają. W drugą stronę.
I rozluźnij. Rozgrzewamy nadal nadgarstki. Dookoła zataczasz. Starasz się utrzymać w kontakcie cały czas nadgarstki. I w drugą stronę. Jeszcze rozgrzejemy. I w szybkim tempie palce. 4, 3, 2, 1. Naprzemiennie prawa i lewa do boku. Wydech i wdech. Zatrzymaj, połącz ręce i jeszcze koła w takiej konfiguracji ramion. 4, 3, 2, 1. Wejdź do klęku podpartego jeszcze raz i teraz prawą rękę skieruj do tyłu, lewą daj do przodu. Zapadnij się w barkach, odepchnij podłogę. Wdech, wydech. Jeszcze 4, 3, 2, 1. Odwrotnie i to samo. Bez przeprostu w łokciach. 4, 3, 2, 1. Wracają dłonie, zadzieramy palce, pies głową w dół, naprzemiennie wciskamy pięty, raz prawą, raz lewą. Zatrzymanie na chwilę. Głęboki wdech, wydech, rozluźnij szyję. Jeszcze chwilę pooddychaj, wciągnij brzuch, popracuj nad psem z głową w dół. I przejdź małymi krokami na sam początek maty. Ustaw stopy na szerokość bioder, chwyć za łokcie i delikatnie pobujaj na boki, na prawo i lewo. Luźno w dół, rolujemy. Zaczniemy od powitania słońca. Połącz stopy i daj ramiona do góry, wdech i wydech, skłon. Płaskie plecy, prawa, lewa w tył. Za pierwszym razem odłóż kolana na ziemię, wciągnij brzuch, doły łokciowe do przodu, wychyl się i barkami w dół. Pies głową w górę, pies głową w dół. Pozostań tu na chwilę. Rozciągaj cały czas matę na boki. Prawa ręka ciągnie matę w prawo, a lewa ręka w lewo. Poczuj zaangażowanie łopatek.
I teraz zacznij wędrować stopami do dłoni, ale nie zginaj kolan. Wysoko biodra, tak jakbyś chciała do stania na rękach. I jeszcze wędruj, jeszcze, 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 jeszcze. Zatrzymaj i roluj do góry. Bardzo dobrze. Od początku wdech i wydech. Wdech. Prawa, lewa w tył. Wychyl się i chaturanga. Pies głową w górę, pies głową w dół. Zatrzymujemy się na chwilę. Przypomnij sobie o rozciąganiu maty. Napnij brzuch. Aktywna Uddiyana Bandha, czyli pępek do kręgosłupa. I aktywne mięśnie dna miednicy, czyli Mula Bandha. Tak samo wracamy małymi krokami. Jak najwyżej biodra do góry. Chcesz wejść do stania na rękach. I jeszcze powędruj. Odpychaj się rękoma od podłogi. 4, 3, 2, 1. Luz. Płaskie plecy, wdech. Wydech, skłon i rolujemy wolno do góry. Powtarzamy. Wdech i wydech. Wdech. Prawa, lewa w tył. Tyło pochylenie miednicy, brzuch wciągnięty, wolno opadaj. Pies głową w górę i pies głową w dół. I zostajemy na chwilę. Zrelaksuj szyję. Ostatni raz wędrujemy do przodu. Kolana proste. Coraz więcej ciężaru ciała na dłonie. I uwaga, prawe kolano do brzucha. Ciągnij. 4, 3, 2, 1. Lewa. 4, 3, 2, 1. I luz. Rozluźnij. Teraz połóż grzbietem dłoni do podłogi. Mocniej zegnij kolana. Spróbuj rozciągnąć nadgarstki w przeciwną stronę. Rozluźnij się jeszcze chwilę. A teraz w pięść dłonie i jeszcze trzymaj. Wyrównaj oddech. I rolujemy do góry. Połączymy nogi. Ręce do góry, wdech. Wydech, skłon. Płaskie plecy, prawa, lewa w tył. Chaturanga. Pies głową w górę i pies głową w dół. Jeszcze chwilę.
I teraz połącz nogi, daj prawą nogę do góry. Przytul udo do brzucha, przejdź do deski, zatrzymaj, głowa nie za nisko. 4, 3, 2, 1, wróć do góry. Zmień stopę, lewa w górę. Do brzucha przytul udo, przejdź do deski. 4, 3, 2, 1 i wróć. A teraz spróbujemy na 3 zrobić skok do przodu. Rozszerz ręce. Postaraj się zaangażować znowu łopatki, czyli starasz się matę rozciągać na boki. Wypchnij biodra mocniej w przodopochyleniu miednica. Aktywne obie bandy, wciągnij brzuch, podciągnij mięśnie na miednicy. I teraz wdech, delikatnie przenieś ciężar ciała do przodu i wróć. Drugi raz. Uwaga, trzeci raz i za czwartym razem w górę i skocz. Wdech i wydech. Wstajemy, wdech i wydech. Bardzo dobrze. Powtórzymy jeszcze raz. Ramiona do góry i wydech, skłon. Płaskie plecy, prawa, lewa w tył. Chaturanga. Pies z głową w górę i pies z głową w dół. Wyrównaj oddech. I uwaga, znowu przygotowanie. Rozciągnij matę, wciągnij brzuch, wypchnij biodra i zaczynamy. Raz, ciężar ciała do przodu. Dwa i uwaga, na trzy. Wdech i wydech. Wstajemy, wdech i wydech. Bardzo dobrze. Spróbujemy teraz skok do tyłu, do chaturangi. Zaczynamy od uniesienia rąk do góry. I wydech, skłon. Płaskie plecy i teraz przenieś więcej ciężaru ciała na dłonie i spróbuj unieść wyżej biodra do góry. Pies z głową w górę i pies z głową w dół. Zatrzymaj tutaj. Wyrównaj oddech. Na 3 skok do przodu. Raz, aktywne łopatki. 2 i 3. Wdech i wydech. Góra, wdech i wydech. To teraz szybszy skok do chaturangi. Płynniej spróbuj przenieść ciężar ciała na dłonie i wyżej biodra unieść do góry. Wdech i wydech. Wdech. Wydech. Wdech i wydech. I znowu odpoczywamy.
Rozluźnij szyję. Raz. Jeszcze 3 oddechy. 2. Wyrównuj oddech. I 3. Znowu przygotowanie. Pamiętaj za każdym razem o tej samej technice. Rozciągnij matę. Przodopochylenie miednicy. Wyżej unieś biodra. Aktywne bandy. Ciężar ciała do przodu. Drugi. I uwaga, hop. Wdech. I wydech. Góra, wdech. I wydech. Zatrzymaj chwilę. Przenieś ręce na jedną stronę. Wróć i na drugą. To teraz ważna informacja. Jak skaczesz do tyłu, od razu w dół do chaturangi, nie do deski na prostych łokciach, tylko od razu do chaturangi. Robimy jeszcze raz. Wdech. Spójrz na kciuki, wydech, skłon. Wdech. Wydech, chaturanga. Bardzo dobrze. Pies z głową w górę i pies z głową w dół. Zatrzymaj chwilę. Na 3 skok do przodu. Raz, 2 i 3. Wdech. Wydech. Wstajemy, wdech i wydech. Ostatni raz do chaturangi skok. Wdech, ręce do góry. Wydech, skłon. Płaskie plecy. Skok. Wdech i wydech. I teraz spróbujemy do siadu skrzyżnego przejść, ale zwróć uwagę, będziemy na palce obciągnięte przechodzić i powoli prześlizgiwać się do siadu. Spróbujemy jeszcze raz. Uwaga, najpierw powoli. Palce obciągnięte, krzyżujesz nogi. Zatrzymaj się tu, odpychaj podłogę i teraz powoli przejdź. Buduj siłę. Bardzo powoli i jeszcze pupa uniesiona. I luz. Odpocznij chwilę, weź wdech i wydech, wypychając biodra, wykonaj skłon. Odetchnij chwilę. Wdech. Unieś się do góry. Skrzyżuj nogi. Damy ręce do przodu i wydech, tyło, pochylenie miednicy. Wdech. I wydech. Jeszcze 2 razy.
A teraz oderwiemy nogi, przytulimy mocno. Chcesz jak najbliżej dać nogi do klatki. Zauważ, że plecy są zaokrąglone, miednica w tył o pochyleniu miednicy. Przyciągnij nogi, daj ręce do przodu. Wyobraź sobie, że pakujesz się do małej walizeczki. I trzymaj. 4, 3, 2, 1. I odwrotnie krzyżujemy nogi. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Ostatni. I teraz w górę i nogi do brzucha. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Uwaga, ostatni raz. Stop. Przyciągnij mocno. Ręce do przodu. 4, 3, 2, 1 i rozluźnij. Daj ręce na chwilę do tyłu. Otwórz klatkę. Zaczniemy od kołyski. Tył, pochylenie miednicy, wydech. I wdech, wracamy. I jeszcze wolno, nie spiesz się. Po jednym kręgu i po jednym wracamy w górę. Uwaga! A teraz skrzyżuj nogi, głowa do dołu, biodra do góry. I luz. I znowu kołyska. I hop. Przenieś mocno ciężar ciała do przodu. Jeszcze dwa razy. Ostatni. Stop u góry. Głowa w przód, biodra wypchnij do tyłu. 4, 3, 2, 1. I spróbuj skoczyć i znowu masz palce obciągnięte. Odepchnij podłogę. Daj jedną nogę do tyłu, drugą. Chaturanga. Pies głową w górę i pies głową w dół. Zatrzymaj się na chwilę tutaj. Odpocznij. Spróbujemy wrócić do siadu skrzyżnego. Znowu przypominam Ci, na palce obciągnięte. Skrzyżuj nogi blisko dłoni. I od razu zrobimy tylko dwa kroki. Raz, dwa. Tak jest. A teraz się prześlizgnij, wytrzymaj i luz. Krzyżujemy nogi.
Wdech, ręce do góry. Wydech do brzucha. Wdech do góry. Wydech do brzucha. Ostatni raz. Stop. Mocno ręce do przodu. Ciasno. I uwaga. Spróbujemy podnieść biodra i stopy do góry. Wdech i wydech. Hop. I do tyłu chaturanga. Pies głową w górę i pies głową w dół. Odpocznij. No to jeszcze raz to samo. Tym razem od drugiej nogi zacznij. Na pewno będzie Ci mniej wygodnie, ale warto ćwiczyć na dwie strony. Rozciągnij matę. Jedna noga, druga i spróbuj się prześlizgnąć i usiąść. Skłon. I również odwrotnie skrzyżuj nogi. Ramiona do góry i wydech. Wdech i wydech. Wyżej nogi damy. I jeszcze dwa razy. Ostatni. Trzymaj. 4, 3, 2, 1 i hop. Prześlizgnij się i skok. Wdech i wydech. Zatrzymaj w psie z głową w dół. Rozluźnij się. Rozluźnij szyję, wyrównaj oddech. To teraz na 3 skok do siadu. Rozciągnij matę, wypchnij biodra, aktywne bandy i uwaga, raz, 2 i 3. Tak jest. Jeżeli Ci na razie nie wychodzi, nie szkodzi, staraj się. Kładź za każdym razem palce obciągnięte i krzyżuj nogi. W końcu będzie więcej siły. Skręć. Pooddychamy. Druga strona. Wyrównaj oddech. Spróbujemy wrócić znowu do chaturangi jak najszybciej, czyli jak najkrótszą drogą. Próbujemy skoczyć od razu. Musisz najpierw przenieść ciężar ciała do tyłu. Ręce sobie ustaw tak, żeby się stopy nie zahaczyły, kiedy będziesz przenosić. Jak najbliżej. Protrakcja w łopatkach cały czas. I hop. I skok. Super. Wdech i wydech. Bardzo dobrze. Powoli uczymy się skoków. Rozkładamy sobie je na łatwiejsze elementy.
Ostatni wdech. Wydech. No to jeszcze raz. Spróbujemy wypchnąć biodra wyżej, przodopochylenie miednicy, rozciągnąć maty. Przenieść ciężar ciała dwa razy, za trzecim razem skaczemy. Raz, dwa i trzy. Bardzo dobrze. I znowu skręt, rozluźniamy się. Za każdym razem cieszę się, jak mi wychodzi, bo nie jest to łatwe. Nam, kobietom, zdecydowanie trudniej przychodzą skoki. Mamy po prostu mniej siły, mniej rozbudowane mięśnie obręczy barkowej. Ale warto ćwiczyć. Druga strona. Wracamy. To będzie nasz ostatni skok. Spróbuj jak najdelikatniej i jak najszybciej wejść do chaturangi, zejść nisko barkami w dół. Zaczynamy. Przytul nogi ciasno, daj ręce, jeszcze mocna protrakcja w łopatkach. Weź delikatny zamach i na wdechu do góry biodra. I do chaturangi. Wdech i wydech. Bardzo dobrze. Zatrzymaj się tutaj i wejdź do klęku. To teraz na koniec naszej lekcji kilka kontrpozycji na otwarcie klatki, na rozluźnienie mięśni brzucha i rozciągnięcie ich. Najpierw zaczniemy od delikatnych wypychania bioder do przodu i wracamy po jednym kręgu. Wydech i wdech bardzo powoli. Tyło pochylenie miednicy, pierwsze biodra do przodu, poczuj rozciąganie nóg i wróć. Ostatni raz. I wróć. A teraz płasko stopy i bez pomocy rąk to samo. Tyło pochylenie miednicy, idziemy do góry i siadamy z powrotem na pięty. Tyło pochylenie i idziemy w górę. Ostatni raz. Połóż ręce na części krzyżowej, otwórz klatkę. Nadal chcesz wypychać biodra do przodu. Mostek do sufitu i pozycja dziecka. Wdech, tyło pochylenie miednicy. Kontynuujesz ten ruch, wypychając biodra do przodu. Otwórz klatkę i pozycja dziecka. Ostatni raz. W przód. I wracamy. Przejdź teraz do leżenia na brzuchu. Chwyć za stopę. Głowę połóż na ramię. I zacznij oddalać piętę od pośladka. Napieraj stopą na dłoń.
Rozluźnij, druga strona. Oddalasz piętę od pośladka. I odkładamy. Kobra. Dłonie bliżej klatki. Przy kobrze pamiętaj, że biodra zostają na ziemi. Unieś się do góry, łokcie zgięte, wracając wydłuż plecy. Wdech i wydech. Jeszcze dwa. I teraz rozciągnij nogi. Daj ręce do tyłu. Trzymamy. 4, 3, 2, 1. Połącz ręce. 4, 3, 2, 1. I rozluźnij się. Połóż głowę na ramiona. Pomachaj biodrami. Ostatni raz powtarzamy to samo. Dociśnij biodra, pępek do góry. Unosimy się. 4, 3, 2, 1. Ręce jeszcze. 4, 3, 2, 1. Rozluźniamy się. Powoli wejdź do pozycji dziecka i przejdź do leżenia na plecach. Zrobimy pozycję ryby. Poprzez zgięcie łokci wejdź na koronę głowy. Mocno otwórz klatkę. Łopatki do siebie, barki jak najniżej w dół. Zatrzymaj tutaj. Cały czas łopatki blisko siebie. Fundamentem tej pozycji jest właśnie obręcz barkowa. Wtedy mniej poczujesz napięcia w szyi. Powoli broda w dół i przejdź do relaksu.
I weź głęboki wdech. Głośny ustami wydech. Przenieś ręce za głowę, przeciągnij się. Powoli chwyć za kolano i kołyską do góry. Bardzo dziękuję Ci za dzisiejszą lekcję i do zobaczenia na kolejnych.